Witam wszystkich, ja jestem Adrix, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22. W dzisiejszym odcinku będę chciał się zająć zbieraniem kamieni. W tym celu wypożyczę sobie zbieracz kamieni marki Elcho, czyli jeden z trzech, które są dostępne w Farming Simulator 22. 5,5 metra. Ten wcześniejszy to 2,4, no i 2 metry, więc całkiem spora różnica. Ale akurat ma najmniejszy zbiornik. Chociaż między tym to jest mała różnica. Ale ten ma największy zbiornik, no ale ten ma największą szerokość, więc ja chcę, ale dla mnie się liczy szerokość, a nie zbiornik. Więc wypożyczam ten, wypożyczam, bo ja z tego nie będę za bardzo korzystać. Za często. I jak widzicie, na koncie mam sporo forsy, ponieważ już poza odcinkiem sobie się trochę zebrałem i zarobiłem sobie całkiem sporo sumkę, bo chcę w końcu rozpocząć hodowlę tych owiec, bo ja tak miałem je rozpocząć ich hodowlę, ale jakoś cały czas to odkładałem w czasie, bo nie miałem forsy. Najpierw chciałem teren wyrównać. Już tam teren jest wyrównany, forsę mam, więc w następnym odcinku się postawi tą zagrodę dla owiec, kupi się owce i się tam i się im da coś do jedzenia. Dobra, zbieracz włączam, opuszczam, no i zbieramy kamienie. W poprzednim odcinku tutaj robiłem orkę, żeby na tym polu, żeby tych kamieni mieć tutaj jak najwięcej, żeby jak najwięcej ich zebrać. 15 na godzinę. No to trochę zejdzie z zbieraniem tych kamieni na całym polu. Tak samo jak z tą orką, bo serio długo mi zeszło dokończenie tej orki poza odcinkiem, ale no jakoś... Znaczy pracownikowi, bo w sumie ja trochę jeszcze orałem poza odcinkiem, ale w sumie jak mi się znudziło, to pracownika zatrudniłem. Ale serio, nawet temu pracownikowi to tak długo zeszło. Muszę ja sobie kupić po prostu jakiś większy pług i tyle, bo na razie to jest lipa straszliwa, serio. To pole to... No nie, na to pole to tamten pług mój, ten agromasz jest za mały, 2,5 metrowy. Trzeba będzie sobie kupić coś większego.
W sumie to aż się zastanawiałem, czy w tym odcinku nie zrobić, nie w końcu nie rozpocząć hodowli tych owiec, a w następnym zrobić zbieranie kamieni, ale jak już mówiłem, że zrobię dzisiaj to zbieranie kamieni, to już myślę, że to już sobie tak myślę, że już zrobię to zbieranie kamieni i tak po prostu będzie lepiej. A te owce to później. Pies jak zwykle tu łazi po polu. On tu często łazi, jak ja tu coś pracuję. Lubi sobie łazić tu po tym moim nowym polu. Kostki tam trawy mam, więc to problemu nie ma żadnego. No i jeszcze później rozpocznę hodowlę krów. Też mam już mam tam kostki kiszonki. No mam kostki kiszonki i mam w silosie kiszonkę, więc też będzie można zrobić jakieś... No będę miał czym karmić te krowy. No ale to jeszcze jest droższe. To jeszcze jest droższe od tych owiec, więc to może później. Może jak na tej wełnie zarobię, to kto wie. Mam i w silosie, bo kiszonkę mam i w silosie, i w kostkach. Też mam siano w kostkach, słomę mam w kostkach. Siano to robiłem na odcinku. Siano robiłem, prasowanie siana na odcinku. Słomy zrobiłem poza odcinkiem, ale to mówiłem, że to zrobię. Kostki kiszonki też zrobiłem poza odcinkiem. Wypożyczyłem sobie wierkę. Ale tak nie wiem, po prostu robię, bo zarabiałem sobie na kiszonce, po prostu na kostkach kiszonki i trochę zostawiłem po prostu, żeby mieć jeszcze więcej do karmienia krów. To jakiś czas temu, jeszcze jak zarabiałem no, na ten mój ciągnik John Deere 6R, to wtedy zarabiałem sobie po prostu na kiszonce, bo trochę mi się znudziło zarabianie na zbożu. To wtedy na kiszonce zarabiałem po prostu na kostkach kiszonki, więc trochę sobie zostawiłem, a tam w silosie to tamtą kiszonkę to robiłem, kosiłem tamtą trawę, kosiłem trawę na odcinku właśnie sieczkarnią z specjalną przystawką, no i wysypałem w tamtym silosie, więc tam też mam jeszcze tej kiszonki trochę.
Więc jedzenie dla krów mam. Tylko muszę jeszcze zarobić na tą zagrodę, ale to później. Najpierw owce. Właściwie najpierw to były kury, później będą owce, krowy. No i dalej świnie. Pewnie. Dobra, już jest 54%. To jak mi się zapełni ten zbieracz, to pojedziemy gdzieś to wysypać. Gdzieś to może wysypię, bo nie wiem, czy mi się chce jechać do tej kruszarki. W sumie nie wiem, czy lepiej tego nie wysypać gdzieś, załadować później turem i na przyczepę, jak będę miał tych kamieni więcej, wtedy pojechać do tej kruszarki. Zobaczcie. Może zrobię taką akcję. Więc zobaczę, może gdzieś tam znajdę sobie na szybko jakieś lokum, gdzie będę mógł te kamienie składować. Zobaczę. No i teraz mi się nie będą maszyny tak psuć od tych kamieni. No bo to te kamienie tutaj robią, że maszyny się po prostu szybciej psują, jeżeli pracują. Na przykład taki pług kamieni się psuje bardziej, szybciej po prostu, niż jak kamieni na polu nie ma. No ale też siewnik, kombajn, wszystko. Znaczy kombajn, chyba po prostu header do kombajnu, bo kombajn to nie wiem, czy się psuje. Nie wiem, w sumie tego nigdy nie sprawdzałem, ale czy dużo więcej się psuje. Nigdy tego nie chciało mi się sprawdzać. Bo ja często olewałem po prostu te kamienie i bo jakoś mi nie chciało mi się ich zbierać. Do tej pory w ogóle nie zbierałem tych kamieni, dlatego ja ich tyle mam tutaj. No i na polu po orce to fajnie tutaj to się zbiera te kamienie, bo po prostu teksturę, bo tutaj się robi tekstura po kultywacji. Jak się weźmie tutaj teksturę, jak się tutaj kultywatorem się przejedzie, to wtedy tego za bardzo nie będzie widać, bo i tu będzie tekstura po kultywacji i tu. No chyba, że wiecie, że się będzie tak jechać, tak żeby te kamienie tak zbierać. Ale najlepiej jest tak po orce, bo można sobie tak po prostu jechać, jak nie wiem, jak z talerzu czy coś. Tak jest najwygodniej. Jak dla mnie. Że po prostu zmienia się tekstura i się jedzie tak, żeby wiecie, żeby nie było mijaków. Jak z kultywatorem czy silnikiem.
Fendt już stoi tam z turem, czeka na następny odcinek. No serio, już chciałem już w tym odcinku to robić, ale jednak tak sobie myślę, że no już w poprzednim mówiłem, że te kamienie, że zrobię to zbieranie tych kamieni, to już zrobię, to już je zrobię, więc to jutro po prostu będzie zbieranie, będzie rozpoczęcie hodowli owiec. I raczej planów nie zmienię. Dobra, jest już 90% prawie, za chwilę będzie. O, już jest 90%. Dobra. To jeszcze 10 i pojedzie się gdzieś tam znaleźć jakieś miejsce na wysypanie tych kamieni. Gdzieś na gospodarstwie. Na pewno znajdę, mi się wydaje. Wrony jak zwykle tutaj latają. Szkoda, że tylko wrony, nie ma jakichś innych ptaków. No ale trudno. Dobra, jakoś tak pojadę, bo chcę, żeby mi się zapełniło szybko. O, już, dobra. Jedziemy. Składamy. I gdzieś tu musimy wysypać. Gdzie by to wysypać? A może tam? Tutaj właśnie obok tego tura jakoś? Pojęcia nie mam. O, tutaj o. Bo tutaj sobie po prostu odczepiam tura i tutaj końcówki do puszki. I tutaj sobie po prostu wybrałem miejscówkę, bo jak dla mnie jest całkiem spoko. No i może gdzieś tutaj wysypać te kamienie. Albo tam trochę tutaj. Albo gdzieś tu. Tutaj, obok tej wiaty. Dobra, tutaj sypnę. Kolejnej broni później to gdzieś przesypę. Gdzieś zmienić lokalizację. Mam tura. Tutaj będę to wysypywać kamienie. O, no i dobra. No to włączamy. Opuszczamy i jedziemy.
No ile ja zebrałem tych kamieni z tego pola? No tak. No jeszcze połowy raczej nie ma, chociaż... No prawie połowę już zebrałem. No to jeszcze trochę. Na pewno dwa zbiorniki będą pełne z tego całego pola. Będą dwa zbiorniki i z ponad połowę raczej będzie. Albo więc. Nie wiem, zobaczy się. Jeszcze zobaczy. Może wam w następnym odcinku powiem. Bo raczej nie będzie mi się chciało tych kamieni wszystkich na odcinku zbierać. Ale serio, szybko się zapełnia ten zbiornik. Już jest 13%, a przejechałem się raz i kawałek. Więc serio. Szkoda, że ten zbieracz nie ma takiego zbiornika jak ten taki średni. No ale dobra, przeżyję. Serio, szerokość jest jednak ważniejsza od zbiornika. Zbiornik jednak nie jest taki ważny. Szerokość jest jednak ważniejsza dla mnie, bo po prostu szybciej to idzie. A, czyli jeden przejazd to jest 10% już. Okej. Kurczę, tam jakieś mijaczki porobiłem, ale takie małe to tam. Tam też zrobiłem. O, tu znowu jakiś taki mały mijaczek. Ej. Ale dobra, te mijaki to nie są jakieś duże. Przecież tu też zrobiłem jakiś mijak. Kurczę. Małe mijaki, ale jak się skumuluje wszystkie <laughs> mijaki z tego pola, to może i całkiem sporo wyjść. To całkiem spory może obszar wyjść z tych mijaków. Wszystkich, jakby je połączyć. Będę się starał jakichś tych mijaków tak bardziej teraz nie robić. Ale dobra, kurczę, to jest to jednak tylko to zbieranie tych kamieni. Ja serio mówię, to dużo nie daje, że się zbierze raczej te kamienie.
Gawrony znowu, wrony. Tam balon jakiś leci. Tylko jeden ten balon. Słabo trochę. No i te balony to tylko widać. Bo właśnie na tej mapie są te balony. Chyba na Elm Creeku nie ma tych balonów. Te balony tylko widać, jak się tak spojrzy tak w niebo, bo tako jak się pracuje w ogóle, to nie widać tych balonów. Tylko trzeba tak no spojrzeć w niebo tam tak bardziej. Ale dużo tych balonów nie ma, bo aż jeden. Już będzie 50% zaraz. O, już jest 50%. Czyli za niedługo będzie znowu zbiornik. No dobra, ale słuchajcie, już to zbieram kamieni, to dokończę poza odcinkiem. Bo to, co chciałem wam pokazać, to już mi się wydaje, że mi się to udało. Więc w tym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. W następnym odcinku, no, możecie się spodziewać rozpoczęcia w końcu hodowli, kurczę, tych owiec. Więc w tym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.